Rowerem i tak dalej. Albo wszyscy używają, albo nikt.
Co jest?
Dzień dobry.
Jakiś stary chłop się dopiero.
Hej, witajcie, z tej strony Przemo, to jest bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj w odcinku to, co najbardziej lubicie, czyli rodzice oraz dzieci na skateparku. Dzisiaj troszkę się działo, w sumie rodzice, sprzeczki, wiecie, o co chodzi. Słuchajcie, zostawcie taką samą subskrypcję, żeby czerwony przycisk oczywiście stał się szary, a jeśli już zasubskrybujesz, to kliknij w dzwonka. Oczywiście jeśli ty masz również subskrypcję, kliknij w dzwoneczka, żeby powiadomienia przychodziły codziennie, ponieważ odcinki pojawiają się tutaj co drugi dzień. Słuchajcie, bardzo dziękuję wszystkim wspierającym, którzy wspierają ten kanał. Jeśli ty chcesz, mordeczko, wesprzeć mnie również w tym, co robię, to koło subskrypcji masz taki niebieski przycisk. Bardzo będę wdzięczny oraz pozdrowię cię w kolejnym odcinku, jeśli mnie wesprzesz. Także słuchajcie, zostawiacie łapeczkę w górę. No i co? I lecimy! Co będziesz robił?
3-6 kickless whipa.
A to jest dobre?
No chyba tak. Chyba tak, ale ja nigdy tego nie robiłem, a zrobiłem prawie w pierwszej, więc to jest łatwe.
Okej.
Dej.
Czyli co, uważasz, że to jest łatwy trik?
Tak uważam.
A ty co uważasz?
Nic.
No nie działa.
Jakaś osa.
Śnieżna.
Jaka dzisiaj pogoda?
Deszczowa, deszczowa.
Śniegowa.
Jaka dzisiaj pogoda?
Śnieżna.
Co ty robisz?
Dobra, robię. Blokadę.
Ja tu będę stał do mnie.
dobra.
Co?
Ja tu będę stał.
Wemu pobij go. No nie, bo ryzykuje życie. No ale nic. Jakby co, widzowie, to wszystko dla was. Tutaj Grzesiu będzie właśnie robił teraz fez masnego trika. No i okej, lecimy.
Bo ja tu mam kadr. Tu jest wszystko w kadrze.
Poczekaj, jak...
Trochę pod słońce, ale...
Uuu. Ej no, to dziecko. Kurwa. Wow, Jezus, to jest takie piękne. To jest takie piękne. Co sądzisz o tym triku?
Nie wchodź!
No ale nie, ej, no nie wchodź, ej, zejdź, zjedź na sekundę. Zjeżdżajcie, zjeżdżajcie, ej, zjedźcie, 5 minut dajcie nam. 5 minut.
Wyjeżdżają, jak nie robią żadnego.
Dawaj, Grzesiu, Grzesiu wolne, ej. Zjedźcie na 5 minut.
5 minut.
No 5 minut, no.
Rowerem i tak dalej. Albo wszyscy używają, albo nikt.
Ej, ale
Mam rower?
Co jest?
Dzień dobry!
Jakiś stary chłop się bo tutaj kolega próbuje zrobić fajny trik przez transfer. No i dzieci cały czas zjeżdżają specjalnie dla beki.
Co jest grane?
Pierdol.
Okej, słuchajcie, żeby przybliżyć wam tą całą sytuację, to generalnie to wszystko polegało na tym, że Grzesiu robił trika, no i generalnie wygląda to tak, że na bank w Kielcach na skateparku ciągle ktoś wjeżdża, a po prostu chcieliśmy, żeby było dosyć bezpiecznie, no to zagrodziliśmy oczywiście rowerem, a oczywiście jak zwykle jakiś rodzic się przypruje i będzie miał problemy, zamiast to ogólnie wytłumaczyć normalnie, jakby dojść do jakiegoś porozumienia, to jak zawsze rodzic musi z nerwami wyskoczyć i w ogóle nie wiadomo, o co mu chodziło i jak zwykle jakieś dymy. Dobra, słuchajcie, wracamy już do odcinka. Co to było?
No i po co tu wjeżdżasz, jak żadnych trików nie robisz? Gryga, robimy blokadę!
Co jest grane?
Ej, słyszałeś to, Grzesiek? Ja mówię, żeby przez 5 minut nie wjeżdżali, a dziecko do mnie mówi ktoś od 20 minut w tym bale.
Chyba blokadę trzeba będzie zrobić.
Aj, za wolno, za wolno. Nie było tej rotacji. Grzesiu, nie widziałem skupienia na twarzy. <laughs> Chłop, kurwa.
Weź mu wywal tą hulajnogę, albo ja się
Ej, co jest? Ej, co jest grane?
Nie ogarniam tych dzieci.
On chyba ze Śląska przyjechał. Co on odjebał?
Gryga, co jest? Jak to skomentujesz? Co?
Jakieś głupie to dziecko. Ej, Jasiu,
Ej, weź, ej, ty, wierzę w ciebie.
Stąd!
Ja pierdzielę, co się dzisiaj dzieje to.
O, jesteś moim bratem Spidermanem. Zrobimy tak głośniki wypierdolę.
Po prostu ten skatepark jest minusowy taki, że tu jest...
Gdzie jest Kazik?
Za duży po prostu... <laughs> Za duży jest to natłok. Myślę, że może peta wmusić.
Nie, to jest marker.
Wiem, wiem.
Papierosy szkodzą zdrowiu.
A co jest z Kazikiem?
Tak.
Ej, on to zarąbał?
Tak! Jeszcze się sapie do niego.
Ty, jakie prucie ma chłopcy.
Dobra.
Ej, ale on mi... Dobra, cicho, cicho. On ogólnie chciał mi kamerę przed sekundą zarąbać. Pytał się, czy mogę sobie zdjęć
Niego wina.
Ale ty wiesz, ty to zajebać?
No on mi zarąbał hulajnogę, czaisz?
Co?
Komu? No, no komuś perfidnie, no widzisz?
Aj!
Ja jakby zajebał.
Co jest gra? Co dzisiaj powiesz? Jak tam w szkole? Jak tam po tygodniu szkoły?
Nie polecam.
Ja już miałem 3 wizyty u psychologa.
Miałeś 3 wizyty u psychologa?
Tak.
Pan zjadł super szoka.
Aj.
Spider Chrum.
Jo!
Ja. Ryj i ten.
Yo! Yo! No, no. Lecimy, nie?
Tak, lecimy dur.
Z czym lecimy?
Nim.
Dobra, ale nie. Ogólnie co, stary, bo bardzo mi się podobają te schody. Walisz 2 whipy?
Dwa?
No.
Spróbuję.
Jemu jak coś najpierw nagraj, ja zaraz, ja będę skrótować rękę.
Zrobię pewnie.
W ogóle siema Tomuś.
To ja
Przywitaj się, chcesz? Siema.
Nie wiem, pozdrawiam wszystkich widzów Przemo.
O, no i super, dobra, słuchajcie. Co ci się...
Czemu mnie nagrywa?
No bo... No. Dobra, słuchajcie, ogólnie to te schody wyglądają przesolidnie. I wydaje mi się, jakiś sztosowy triczek, nie? Jakiś sztosowy triczek z nich.
najpierw whipa na rozgrzewkę.
Whipek?
Tak, whip na rozgrzewkę.
Dobra, <laughs> whipek na rozgrzewkę, okej. To lecimy z whipkiem. Dobra, no to co, lecimy z whipkiem. Te schody są przepotężne. Zobaczymy, czy się uda coś z tego rozkminić. No i co?
No nie mój skór, no takie... Odchodź, założę sobie kaskę.
No tak, nie, no bezpieczeństwo tutaj. Bezpieczeństwo oczywiście jest najważniejsze.
Jak się to robi?
Nie wiem, po prostu załóż sobie to na łeb. Patrz.
Będzie potężny ten kask.
Uuu, ej, dobre, dobre to było.
Tak jest! Oj,
Dobra, ej, stary, no to co? Dorzucasz do tego bara?
o nie wiem.
Ej, stary.
O, ale... A nie mogę zrobić tam? Whip bara?
Whip bar ze schodów. A to będzie twój Newler?
Nie. No ja tylko whipa umiem i tabla może.
Dobra, to cię nie będziemy mordować. Whip bar, dobra.
Mogę spróbować whip bara na pół.
Na półę.
No.
Ale z bęku czy z...
Skotera.
Z kotera, dobra.
A z bęku mogę, nie wiem, coś innego jak chcesz.
Dobra, lecimy.
A na razie zostańmy przy whip barze.
Idę jeszcze się tutaj przywitać z Filipem. Siemano, Filip.
Jedź!
Ojej,
Ło, ja myślałem, że to z pierwszej.
tak mi noga dziwnie.
No, <laughs> o kurde.
Ojej, znowu to samo, że miałem tak.
Bo masz fest dobre buty.
A ten też zrobię.
Uuu.
Co nie?
Ale nogi widzę, że tutaj mocno.
Daj, ja ci zrobię.
Uuu.
A bo to jest Müller mój.
Fest Newler?
No, tak o.
A tak, o, dzisiaj niedzielny Newler.
To mogę jeszcze Inwarda, tak z pierwszej.
Inward? Okej. Uuu, no, no. No, no, no.
Jest. Dobra, jeszcze dwa whipy z flapu, tam dwa whipy z flapu.
Aj.
Tego nie chuj.
Uuu.
No moje to robię z pierwszej.
Bo właśnie, bo tutaj wytłumacz widzom, że w ogóle to nie jest twoja hulajnoga, nie?
Tak, ja sobie wczoraj złamałem.
A co zrobiłeś?
Jechałem, patrzę, miałem tak mieć całe kierze, to walałem dwa razy i się złamało.
Nie umiem full whipa.
Nie polecam drajadu. Drajajaja. Ojej.
Żałosne, ja to zrobię z pierwszej strony.
Wow!
Przepraszam. Moich fanów. Zawiodłem.
Dobra, Przemo, chodź.
Przepraszam.
Zawiodłeś!
Przepraszam.
We.
Skrzywiło mi się główka, to dlatego.
Przemek? Kto to jest Przemek? O, kto to jest Przemek?
Panie Przemysławie.
Przemo.
Przemo, o!
Panie Przemysławie się mówi.
Nie, nie, nie.
Przemo?
Albo trzy whipa.
No. Co?
Trzy whip.
Uuu.
Tylko że set się miał, bo mi zabiera.
Panie Przemysławie. Znowu zawiodłem panu.
Weź, kurde.
Ja chyba powinienem skończyć z hulajnogą.
No weź zmień sport, na przykład, nie wiem, tenis ziemny. Co? Dobry byłby, co? Hokej. Koszykówka. Wow, co jest? A ty widzę, że ty w ogóle masz takie najbardziej efektywne wywrotki. I Filip Cieślik.
Dawaj! Jo! Zawiodłem panu.
O, no, no, no. To już było takie fest bliskie.
To nie dla mnie.
To było fest bliskie. Dobra, mamy tutaj Filip Cieślik, to młody rider, który umie bardzo dużo, ale co teraz zaprezentuje Filip Cieślik? Aj, jaj.
Ej, blisko!
O kurde, to jakiś wypadek teraz był. Co to się stało?
Chyba dziecko spadło.
Co? Nie wiem, to pierwsze to tak. Działaj kicklessa w ten bank szybko.
To będzie mój Müller. Ja umiem.
O, na jedną.
Zaraz już to było wklejamy.
No to już było fest dobre.
To jest dobre trik.
W ogóle zrobiłem finger kicklessa pomiędzy nogi ostatnio.
Ja też, ja zrobiłem tak.
A to jest w ogóle łatwe. Ja na pół mogę kickless.
Ja tak zrobiłem. O Jezu.
Wow.
Co jest?
Wow.
Takie coś.
Ręka ci uciekła.
Tak. Tak.
Ale fest dobre to było. Yo!
Widziałeś to?
No, no.
Ten minigun był super, wiesz ile?
I got options.
On jakieś zawsze głupie pomysły ma. Eee, coś. Dobra, ja, ale się...
Ale śmierć by było.
No, ło. Ej, stary, ale dzięki, że mnie nie zabiłeś.
I got options.